To nie był zły sen. Koszmarny mecz kadry, zawstydzająca klęska. Polska-Słowacja na Euro dwa tysiące dwadzieścia. Operacja się udała, pacjent prawie umarł. Operacja się udała, mieliśmy najlepsze przygotowania w dziejach tego pokolenia, tak przynajmniej zapewniali piłkarze, ale pacjent, jeśli nie umarł, to leży w stanie śmierci klinicznej. Polska, grająca po raz pierwszy takim składem, uległa teoretycznie najsłabszemu rywalowi w grupie E Słowacji i jej szanse na awans są teraz iluzoryczne. Już w pierwszej połowie wlekliśmy się na zacierającym się silniku. Słowacja pokazała, co to znaczy przygotowanie do wielkiej imprezy. Musisz mieć od pierwszych minut nie tylko siłę, ale też szybkość i dynamikę, dzięki którym wygrywasz dryblingi. W tych ostatnich byliśmy ogrywani niemiłosiernie. Słowacja zaczęła ostrożnie, ale gdy zobaczyła, że biało-czerwoni są niegroźni, poczynała sobie coraz śmielej. Robert Mak jeszcze rok temu był bezrobotny, a teraz wypracował bramkę dla swej ekipy. Nie robił sobie nic z tego, że próbują mu odebrać piłkę Kamil Jóźwiak z Bartoszem Bereszyńskim. Inna rzecz, że obaj kryli na zasadzie, gdzie kucharek sześć, tam nie ma co jeść. Jóźwiak w pewnym momencie odpuścił się, przyglądał, a Bereszyński został ośmieszony. Mak trafił w słupek, ale piłka odbita od Wojciecha Szczęsnego i wpadła do bramki. Koszmary z udziałem Szczęsnego wróciły, czyli Grecja i Senegal. Koszmary z meczu z Senegalem na M S w Moskwie samobój Cionka i z meczu otwarcia Euro dwa tysiące dwanaście z Grecją czerwona kartka Szczęsnego, wróciły nam w pamięci. Paulo Sousa zagrał ostrożniej niż mu się wydawało, gdy w styczniu obejmował kadrę, bo kontuzje Piątka i Milika wykluczyły grę trójką napastników, ale też wstawienie Karola Linettego zaskoczył większość kibiców. Wprowadzenie dodatkowego defensywnego piłkarza do środka nie uchroniło nas przed stratą bramki i uchronić nie mogło, bo ślamazarnie grał cały zespół. Stefan Tarkowicz zagrał bez nominalnego napastnika. Miało to związek z powrotem do zdrowia Marka Hamsika, który wszedł na środek i wypchnął do przodu Ondreja Dudę. Brak klasycznego atakującego nie przeszkodził im w kreowaniu zagrożenia i strzelaniu bramek. Obiecujący kwadrans drugiej połowy reakcja Sousy w przerwie była prawidłowa, a jeszcze lepsza jego podopiecznych tuż po wznowieniu gry. Przeprowadzili koronkowy atak pozycyjny. W finale Mateusz Klich zagrał wyśmienicie, prostopadle do Rybusa, ten wycofał na siódmy metr do nieobstawionego Linettego, wykorzystując fakt, że Lewandowski skupił na sobie uwagę obrony. Karol kopnął leciutko, ale na tyle precyzyjnie, by pozbawić szans na interwencję Martina Dubravkę. Wyrównanie zdobyte po zaledwie trzydziestu pięciu sekundach drugiej połowy podniosło na duchu nie tylko tysiące kibiców biało-czerwonych na Gazprom Arenie, ale przede wszystkim samych piłkarzy.
Prowadzenie mogli nam zapewnić w krótkim czasie Linetty po pięknym dograniu Klicha uderzył w środek, gdzie stał bramkarz, i Kamil Glik, który główkował za wysoko. Później groźnie z rzutu wolnego uderzył Lewandowski i Słowaków uratował mur, od którego odbita piłka przeszła nad poprzeczką. Robert zasłonił twarz rękoma, bo wiedział, że było naprawdę blisko. Zwrot akcji, czerwona kartka Krychowiaka. Gdy wydawało się, że Polacy mają sytuację pod kontrolą, sędzia zdecydował się na wykluczenie z boiska Krychowiaka. Pokazał mu drugą żółtą kartkę za nadepnięcie na nogę Jakuba Hromady. Do końca meczu brakowało niemal pół godziny. Słowensko bardzo szybko wykorzystało przewagę, strzelając bramkę po rzucie rożnym. Jóźwiak z Bednarkiem nie zdążyli zablokować Milana Skriniara, więc ten wypalił z woleja w lewy róg i Szczęsny był bez szans. Jan Bednarek mógł uratować remis. Paulo Sousa próbował ratować się zmianami. Za Linettego wprowadził Przemysława Frankowskiego, a za Rybusa, Tymoteusza Puchacza. Na sześć minut przed końcem Jakub Moder zastąpił Klicha, a Karol Świderski, Zielińskiego. Niewiele to dało. Jeden strzał Puchacza zza pola karnego i główka lewego, po rzucie rożnym Modera to za mało. Remis mógł uratować Bednarek. W dziewięćdziesiąt min miał lepszą sytuację niż Skriniar, ale z lewej nogi kopnął o pół metra obok słupka. W doliczonym czasie próbował jeszcze Świderski, ale Dubravka złapał. Wiemy, że Polska jest w naszym zasięgu. Mecz z nią to najlepsza okazja, by powalczyć o wyjście z grupy, zapowiadali Słowacy i bez większego wysiłku plan zrealizowali. Wrócił stary scenariusz, w sobotę w Hiszpanii gramy mecz ostatniej szansy. Tylko cud może sprawić, że do Petersburga nie wrócimy na mecz o honor. Autor, Michał Białoński.